Hejka, tutaj Ami z zającami i dzisiaj poznacie historyjkę, jak Klara, Sara i Milenka pojadą do babci. Okej, dziewczyny, słuchajcie, jesteśmy już u babci. I teraz tak, proszę nie krzyczcie do babci, ani nie róbcie żadnych głupot, no bo jak babcia zobaczy, że wy takie jesteście, to was wyprosi stąd. Okej, Klara, dobra. Chodźcie, idziemy. I żeby nie było tak jak na wakacjach, że jakieś takie byłyście nagle dziwne, zawsze byłyście grzeczne, a nagle takie dziwne byłyście, więc zapraszam. Chodź, Milenka, tutaj. Puk, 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 puk. O, to pewnie dziewczynki. Och, cześć dziewczynki. Hej babciu. O, cześć Klara, wchodź. Cześć Milenko, skarbie. Cześć Sarusia. Ale wy wyrosłyście. Babciu, słuchaj, to jest prezent od nas. O, dziękuję ci, Klara, dziękuję wam wszystkim, dziewczynki. Zaraz pokażę wam, gdzie jest wasz pokój, a na razie damy sobie... O! Chodźcie za mną. Tu jest kuchnia i jadalnia, tam już widzieliście, że jest salon. A wasz pokoik jest o tutaj, proszę bardzo. O, dziękujemy, babciu, ale superowo. Tu macie szafeczkę, żeby sobie poodkładać różne rzeczy, mam nadzieję, że wystarczy. I tu macie łóżeczka, możecie sobie powybierać, ja to już w to nie wnikam. I tu macie też taką toaletkę, jakbyście potrzebowały. I teraz tak, Klarusia, Milenka i Sarusia, chodźcie, odłóżcie walizeczki i chodźcie za mną. Okej. Tutaj do przodu idźcie, idźcie, idźcie. O, o, o. Tutaj mamy łazienkę, a tu jest mój pokoik. Taki zwykły pokoik. Dobrze, babciu. A teraz idźcie się tam rozpakujcie, a zaraz będzie obiadek. Dobrze, dobrze, dobrze. <clears throat> Dobra, więc tak, ja chyba bym tu chciała spać. Tu na tym łóżku. Okej, to ja chcę tu spać. Okej, to ja mogę tu spać. Więc teraz tak, trzeba się rozpakować, dziewczyny. Okej. Tutaj dajemy te nasze takie rzeczy po prostu toaletowe, no nie? Okej. W sumie ja bym na waszym miejscu ubrań nie wyciągała, wiecie? Okej.
Okej, to tutaj. To tutaj. My już rozpakowane. Dobra, to dajcie sobie może walizeczki tutaj. O, tak, tu będzie dobrze. No i teraz słuchajcie. Ja już jestem tak strasznie głodna. Ale w ogóle naprawdę ja już jestem strasznie głodna. Dobra, dobra. Teraz. Okej. Więc teraz tak. Gdzie my tu mamy tego pomidora? No ludzie, nie mogę sobie poradzić. O matko, o matko. Pomidorki. Pomidorki tutaj. Dobra, do zlewu teraz. Niech one się zamoczą już. To trzeba wypić. Okej, makaron jeszcze tylko. Okej. Okej, pomidorki umyte. Dobra, spaghetti się robi. Trzeba przemieszać troszkę. O, dobra. <clears throat> Klara! Tak, babciu, nakryj proszę do stołu. Dobrze. <clears throat> Dobra, lecę, lecę. Okej. Okej, tu mam jeszcze takie rzeczy, dobra. Okej, jeszcze tu i tu. Dobra. Mam babciu soku nalać? Tak, soku nalej. Okej. I siadajcie już dziewczynki do stołu. Chodźcie do stołu, dobra. Tylko my się jeszcze przebierzemy. No dobra, no to się przebierzcie szybko, dziewczyny. Gdzie my mamy ubrania? Tu mamy. Nie, tu jednak, tutaj jednak. Okej.
Jeszcze tylko to trzeba tu odłożyć. Ale babcia tam długo robi to spaghetti, nie? No masakra, masakra. Ale Klara mówiła, że nie wolno narzekać, więc chodźmy. Okej, chodź, siadaj. Dobra, dziewczynki, już idzie. Idzie spaghetti. Wstań, proszę cię, Klara. Okej. I możecie dzieci jeść. <clears throat> Dobra, my sobie bierzemy już soczki. A dobra, teraz do rączki i idę. Ale było pyszne. Dziękuję, babciu. Milenka najdłużej przy stole, ale to nic się nie dzieje. <clears throat> Fluffy, chodź na obiadek. Wow, babcia ma króliczka. Na polko chcesz wyjść? Okej. Klarusia, poszłabyś z Fluffym na pole? Pewnie. Okej, mam tu jeszcze jakąś kocimiętkę. <clears throat> Chodź, Fluffy. Fluffy! Fluffy, Fluffy, coś ty zrobił? O nie, jesteś cały z błota. Muszę cię umyć. Ale dużo siusiasz. Fluffy, co ty tam robisz? O nie, Fluffy! No i teraz muszę wziąć woreczek i to pozbierać. Ole. Gdzie tu jest kosz na śmieci? Klarusia, co się stało? Ech, Fluffy zrobił kupę na trawę. Oj, no widzisz, nauczony taki już jest. Łe. Gdzie tu jest kosz na śmieci?
Okej. Chodźcie dziewczyny, pomożecie mi. A w czym mamy ci pomagać? No chodźcie po prostu, ja cię kręcę. Tak ciężko pomóc. No zobaczcie po prostu, jaki Fluffy jest brudny. O matko, i ty... No dobra, pomożemy ci go myć. Chodź tu, Fluffy. Ty bierz wiaderko, a ja go umyję. Ja go umyję w tej, a ty go porządnie jeszcze wyszorujesz. O, już czysty. O nie, Fluffy. Okej. No i wspólnymi siłami dałyśmy radę. O, już ciemno jest. Faktycznie. Mhm. Chodźmy lepiej do domu. Ale poczekajcie. Zobaczcie, tu można siedzieć. No i patrzeć na ten księżyc. Ale teraz już dziewczyny, chodźcie do domu. Babciu, czy tu są jakieś światła w tym domu? Oczywiście, że są. Oczywiście. A i dziewczynki, słuchajcie, jest jedna zasada. Mhm. Chodzimy spać przed 21. Co, ale dlaczego? Bo 21 to jest u mnie w domu cisza nocna. Zrozumiano? Dobrze, babciu. No, na razie jest 18, więc możecie jeszcze nie spać, ale o 18 nie możecie wychodzić z pokoju. Boże, nie o 18, o 21 nie możecie wychodzić z pokoju, jasne? Mhm, no dobrze. Ja idę pooglądać jakiś serial. O matko, ale babcia była jakaś taka dziwna, no nie? Mhm. Ja się trochę boję babci. Nie masz się czego bać, Milenko. Spokojnie. Może po prostu babcia chce, żebyśmy się wysypiały. Może. Ale żeby nie wychodzić z pokoju, nawet do łazienki? No nie wiem. Ale czekajcie, bo... Co my tu mamy? To nie... O to. Słuchajcie, pamiętacie jak mama mówiła, że musicie zażywać leki i ja tak samo. I to, że po prostu no... Tak wiem, że tam no jest... Było opakowanie z pieskiem, ale to nic. Po prostu zjedz. Ała! Okej. Teraz trzeba się tego mleka napić.
No i git. Git majonez. <coughs> Dobra. Babci olejek, ale fajny. Ups. Dobra. Dziewczyny, słuchajcie. Już trzeba się przebrać w piżamę, wiecie. No tak, już trzeba w piżamie. Ja już się przebrałam, widzicie? Widzicie, jaka jestem ekspresowa, dziewczyny? Naprawdę. Ach, no widzimy, no już się nie przechwalaj. No okej, niech wam będzie. Ale ja się nie przechwalam. O matko, no widzicie? Widzicie, widzowie? I kto tu się przechwala? Ona. Dobra, damy te ubranka tutaj. Dobra, tu nie będzie, przecież nic się nie stanie. Co teraz porobimy? No nie wiem, ja bym jeszcze coś porobiła z babcią, poza tym kolację jeszcze trzeba zjeść. Chodźcie, ja wam zrobię. Albo czekajcie. Babciu, zrobisz nam kolację? Dobrze, dobrze. Usiądźcie tutaj sobie, a ja wam coś przyrządzę. Albo wiecie co? O! Ojoj. Kurczaczki. Okej, to podgrzejemy na patelni. <clears throat> A tą bułę zrobię. O. I to też podgrzejemy na patelni. Dobra. Okej. Teraz bierzemy 3 talerzyki. Dobra. Teraz jeszcze tylko by pasowało herbatę im zrobić. Albo w sumie dam im mleka. A co mi tam?
Okej. <clears throat> Kolacja, dziewczynki. O dobra, idę już. Ja też. Ja. Ale pycha. Babcia, to już zjadłam raz dwa. <clears throat> No to idź wynieś skarbie do umywalki. Babciu, dlaczego masz taki dziwny głos? Ach, nie wiem, jakoś chyba zachrypłam. Nie przejmujcie się, dziewczynki. Okej. Pyszne było. Babciu, teraz my się idziemy myć. Mhm. To idźcie, idźcie, ale pamiętajcie, że już jest 20. Macie godzinkę. Za godzinkę musicie spać. Mhm. Dobra, to wy się najpierw ukąpcie, dziewczyny. A ja tu poczekam. Dobra, to okulary masz nasze. No dobra. Okej. Którą kulę dziś bierzemy? Kolorową! Okej. Aha. Chyba się nie da jej. Co? A dobra, to nic. I tupi, tupi. To jest chyba dla dzieci. Nie, to jest dla Klary, to. Dobra, teraz musimy się spłukać. Dobra, odłożę ich okularki tu. Dobra, ja się chyba dzisiaj nie kąpię, okej. My już. To idźcie już do łóżka. I dobranoc, dziewczyny. Dobranoc. A jeśli chcecie się dowiedzieć, dlaczego babcia nam każe spać o 21 i nie wychodzić z pokoju o 21, to oglądnijcie drugą część. Pa, pa!